Zdarzenie z dzisiejszej Ewangelii wydarzyło się prawie dwa tysiące lat temu, kiedy przychodzą faryzeusze i pytają Jezusa, jakim prawem tak mówisz, tak się zachowujesz. Paradoksalnie to pytanie, myślę, jest stawiane bardzo często, również dzisiaj. Pyta się Kościół, jakim prawem, Kościele, upominasz? Jakim prawem sprawujesz sakramenty? Jakim prawem wychodzisz do ludzi na zewnątrz, aby mówić im o Bogu? Jakim prawem tu w Kościele napominasz, wytykasz też błędy, bo to też jest misją Kościoła, aby pokazywać grzech. Jakim prawem? Chciałoby się powiedzieć, wiele osób może spytać, jakim prawem zakłócasz nasz spokój życia? Ponieważ jeżeli jest głoszona Ewangelia w prawdzie, jeżeli jest głoszone orędzie o Jezusie Chrystusie, które jest orędziem cudownym, bo ono mówi o miłości Boga do człowieka, o tym, że Jezus Chrystus stał się człowiekiem, umarł za nas na krzyżu i zmartwychwstał, że Bóg chce przebaczyć nam grzechy i darować nam życie wieczne za darmo. To jest orędzie cudowne, jest orędzie miłości i pokoju. Ale jest to również orędzie, które powoduje, że drugi człowiek, jeżeli żyje w grzechu, to odczuwa niepokój, odczuwa wyrzuty sumienia. Jeżeli jest ktoś w grzechu, a to oznacza, jest w władzy szatana, to właśnie orędzie, które jest orędziem pokoju i miłości i dobroci, powoduje w nim właśnie zgrzyt, powoduje, że on czuje się poruszony, że mówiąc krótko, ten jego święty spokój, w którym dotychczas żył w grzechu, jest naruszony. I dlatego wiele ludzi właśnie buntuje się na Kościół. Można powiedzieć, dlaczego ktoś buntuje się na Kościół? Co my tu w Kościele, przepraszam, złego robimy, że ludzie się na nas buntują? Sprawujemy sakramenty, jest głoszone słowo Boże, pomagamy ubogim, chodzimy do chorych, Troszczymy się o wychowanie dzieci, żeby dobrze ich wychować, o młodzież, żeby wskazywać im drogę. Staramy się pomagać małżeństwom w ich życiu, osobom starszym towarzyszyć w ich wieku. No bo to robi Kościół. I okazuje się, że to, co jest dobre, budzi sprzeciw. Dlaczego? Właśnie dlatego, że jeżeli właśnie jest ta druga strona, bez teraz osądzania i potępiania, ale właśnie jeżeli ktoś żyje w grzechu, to dobro powoduje w nim zgrzyt, napięcie, bunt też. Dlaczego? Bo widzi, że można inaczej. A często taka osoba nie potrafi po prostu inaczej żyć. I dlatego właśnie to inaczej jest momentem buntu. I zobaczcie, co robił Jezus. Przecież mówił o miłości Boga, uzdrawiał chorych, wskrzeszał umarłych i karmił głodnych. No to należałoby się pytać, Panie, ześlij nam więcej, bo jest więcej chorych, więcej głodnych i więcej umarłych. I więcej ludzi, który czeka na dobrą nowinę o miłości Ojca. I paradoksalnie za tę, bo właśnie za tę działalność został ukrzyżowany. Bo ktoś nie mógł znieść tej miłości. Chcę wam dodać odwagi, abyśmy właśnie nie lękali się, bo może tak być, że właśnie czyniąc dobro, doświadczamy zła, doświadczamy może jakiegoś prześladowania. Czasami ono nie jest wielkie, bo to mogą być jakieś uszczypliwości, jakieś złośliwości. Na przykład, a ty chodzisz do kościoła codziennie, taka pobożna jesteś, taki pobożny jesteś. Tak, taki jestem, bo wierzę w Boga i chcę się z moim Bogiem spotykać. Chcę oddawać Mu chwałę i cześć, chcę modlić się za innych, bo to jest misją chrześcijan. Więc abyśmy mieli świadomość, że to, co czynimy, jest z mandatu Boga. Że jeżeli właśnie chcemy drugiemu głosić dobrą nowinę, to to dlatego, że Bóg nas posyła, że nie jesteśmy sami. A z drugiej strony, żeby też mieć świadomość, nie musimy się tłumaczyć światu z tego, co robimy.
Wystarczy, że posyła nas Pan Bóg. Wystarczy, że Bóg właśnie posyła nas na głoszenie dobrej nowiny. Mamy świadomość, że świat tego może nie rozumieć, że świat może się buntować. Święty Jan Chrzciciel wytykał Herodowi, mówi: żyjesz źle, wziąłeś żonę swojego brata, tak nie można. To jest niedobre dla ciebie. I dlatego został ścięty. Dlatego, że mówił prawdę, która miała uratować zbawienie tego człowieka. Więc miejmy odwagę głosić prawdę, miejmy odwagę ratować zbawienie drugiego człowieka, bo głoszenie Ewangelii to jest podarowanie zbawienia. I do tego jesteśmy powołani, aby ratować zbawienie ludzi, aby podarować im właśnie tę bezgraniczną miłość. Odwagi więc, nie jesteśmy sami i nie jesteśmy pierwsi. Nasz Pan Jezus Chrystus pierwszy był prześladowany, pierwszy był odrzucony, ukrzyżowany, cierpiał, ale zmartwychwstał. Jezus żyje. I dlatego właśnie mocą Jego zmartwychwstania my chcemy iść naprzód, nawet jeżeli będą jakieś prześladowania, złośliwości czy przykrości. Właśnie w imię Boga chcemy to przyjmować i głosić światu, że jest Zbawiciel, że jest życie wieczne, że jest życie po śmierci z Bogiem, który jest miłością. Amen.